Koniec filmowania, trzeba y, tele telefony odbierać. Telefono. Halo, halo, alo, alo, totoroto, totoro, to, ko, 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 ku, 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 ki, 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 ci, ti, ti, tu, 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 a, ku, ku. Nie odbieram. Odbiorę, jak będę chciała i jak będę mogła. A zawsze mogę oddzwonić, bo tu się rozplaszczył jeden gość. Się rozplaszczył, tutaj mi podskakuje, mi ręka drży. Bo on na mnie wskakuje. Ti, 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 ti. Ta, ra, ta, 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 ta. Moja żaba rozplaszczona, żaba zielona. A nie, bo ta żabusia jest czarna i będzie czarna. Czarna żabusia, czarna panienka, panienka z okienka, panienka z YouTube'a. Wszystkie moje piękne pysie, wszystkie moje zdrowe misie. To nie misie, to joreczki, to joreczki dla panienki, dla chłopczyka i panienki, dla dzieci i dla rodziców, czasami też dla dziadków, bo dziadki kochają takie małe psiaczki, bo dziadki kochają dzidziulki, swoje wnusie, wnuczki i wnusie. Kochają dziadziusie, kupują dla wnusi, kupują dla wnusia pięknego lalusia, mojego Jorusia. Tintirinti spontanicznie układam melodię. Tintirinti spontanicznie sobie słowa kleję, jak mi się podoba, a jak się nie podoba, wyłączcie głośnik, przejdźcie na inny kanał. Albo w nowej karcie zróbcie podkład muzyki, którą lubicie i kochacie. O, a teraz muszę odebrać, bo to jest gwizdanie, telefoniczne gwizdanie. A wiecie, co to za sygnał? To jest sygnał jorkowy. To moje kochane joreczki. To moje. Ti, ti, pu, pu, puru, pu, pu, puru.
No i teraz odłożę, ale za chwilkę, bo mam piękne ujęcie, a telefono grało, telefono, takie są sygnały. Dla mnie do piesków to jest gwiżdżący sygnał, bo ja na pieski też gwiżdżę. Tak piękne yorki, jak mam w tym roku i w zeszłym dwa tysiące osiemnastym i w dwa tysiące dziewiętnastym, to tylko życzyć każdemu hodowcy. W każdej hodowli, żeby się rodziły tak piękne, zdrowe, wesołe, ślicznoty z krótkimi pysiami i ładnymi oczami, stojącymi maleńkimi, zgrabnymi uszkami, gęste włosy, no to to ciu, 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 ciu. Chcę zbliżyć, ale no niestety pieski się pobudzają zaraz. O, o, ti, ti, ry, ti, ku, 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 ku. Jak tak zakukam, to one uszkami strzygą. No, a to są pieski, mm, terierki, polowczyki. O, no niesamowite, bardzo uwielbiam takie pozy, pozycje. No, czy, czy proszę Państwa, czy nie możecie się w nich od razu zakochać i kupić od razu dziś? Dziś albo jutro? Zapraszam, ja nie świętuję, ja nie mam świąt, nie mam weekendów. Każdy dzień, każda noc to jest praca w hodowli. Żyjące zwierzęta. Zawsze jest praca, nawet w środku nocy o dwunastej, o drugiej, o trzeciej, o czwartej rano. Każda pora jest dobra do pracy, do odebrania porodu, albo do karmienia, albo do sprzątnięcia kupki, albo do zrobienia kroplówki. Bo mamusie różnie przechodzą te porody. Kto jest mądry, ten wie. Niektóre mamusie muszą mieć cesarskie cięcia. Mamusie po ce-, Cicho tam, to jest samiec. Samiec nadaje, bo on czuje cieczkę, a ja go tu obok zamknęłam, bo on nie może, on jeszcze jest za młody. On dopiero ma rok i nie ma uprawnień. Halo, nie możesz kryć jeszcze. Poczekaj jeszcze rok. O, się uspokoił, od razu zrozumiał. Jak dostaniesz uprawnienia na wystawach jako pies reproduktor doskonały, to wtedy będziesz mógł. A teraz nie dla psa kiełbasa. Nie dla myszki spyrka. A właśnie, że dla mys-, myszki spyrka jest i dla pieska u mnie jest lepiej niż kiełbasa, bo jest wołowinka i kurczaczek zagrodowy albo kukurydziany. Ta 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 ra, ta ta ra, ta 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 ra. Ti, ti, ri. Straszny dźwięk, nie?
No chcę, żeby mordki podniosły, żeby podniosły mordki, pokazały pesie. Wiecie, co one jadły dzisiaj? Mm, pół godziny temu. Wołowinę gotowaną. Są tak najedzone, że aż się rozplaszczają i chłodzą brzuszki, bo w brzuszkach w tej chwili jest elektrownia. No, one trawią wołowinę i są rozgrzane. Także mają mm, dużo energii w sobie. No, nie dam rozmawiać, muszę wyłączyć, bo... No zaraz tego samca chyba tu dam. Zaraz tego samca tu dam, jeszcze go sfilmuję. Jest młody, śliczny samiec do sprzedania. Jak ktoś chce rocznego samca, pieska, no takiego jak słychać. Do zakochania jeden krok, jeden jedyny krok, nic więcej. Także on jest od razu zakochany w każdej suczce, która ma cieczkę i bardzo aktywny, bardzo chętny. Jak ktoś potrzebuje, to y, piesek jest prześliczny, z bardzo dobrym pochodzeniem, rodowód jest wyśmienity. On sam ma wszystkie cechy prawidłowe. Dwa jąderka zgryz, ilość siekaczy, linia grzbietu, ładna mordka, krótka, malutkie uszka, yy, linia grzbietu, linia klatki piersiowej. Wszystko. Ogonek ładnie nosi do góry, uszka też do góry. Także jeżeli ktoś chce pieska rocznego, to mam. O, on tu cały czas śpiewał. On tak śpiewa. On tak śpiewa, bo nie dałam go na ogródek, ponieważ są suczki, nie chcę, żeby zapładniał, a już by chyba był zdolny, bo jest dojrzały płciowo, ale nie ma uprawnień. Ja w ogóle mam innego reproduktora, no. A on jest taki niedopuszczany do suczek, on czuje. On w powietrzu czuje mm, feromony żeńskie, te cieczkowe zapachy. Pies bardzo dobrze to czuje, z daleka, chyba z dwóch kilometrów. Także jak pies taki na wsi wędruje do suk, to on wie, gdzie on wędruje. On już to czuje w powietrzu, gdzie taka suka jest, która ma cieczkę, która y, rozwiewa wiatr, jej zapach niesie. A tutaj on czuje te zapachy, bo przecież ściana przy ścianę, czy, czy po prostu w jednym pomieszczeniu, czy w drugim, czy na podwórku. Suka pozostawia zapach w swoim moczu. Tu siknie, tam siknie i już jest zapach i pies już wariuje. Także ten piesek się teraz uspokoił chwilowo. Na razie chyba zrozumiał, że ja go nie posłucham, jego pisków, że go nie wypuszczę. No i teraz mogę dalej kontynuować nagranie, bo jest bardzo ładne są ujęcia. Najadły się wołowiny gotowanej. Wołowina jest bardzo syta. Jeżeli ludzie rozróżniają wieprzowinę, wołowinę, baraninę, koninę, to wiadomo, że wieprzowiną schabowy też jest syty, ale bardziej syta jest wołowina. Ugotowany kawał wołowiny trzyma na cały dzień. Można raz na dwa dni, raz na tydzień nawet się najeść do syta wołowiny. To jest naprawdę takie... Z tym, że ludzie teraz niektórzy unikają mięsa, wegetarianie lub weganie. No ale ci, którzy jedzą mięso, to mają białko, tak, w mięsie, żelazo.
Wszystko. I wapń, i fosfor, i, i wszystkie mikro, makroelementy. Kunaćku, titulku, pytusia, katusia. A pieski rosną i pieski są mięsożerne, tak? To są drapieżniki. Psy to są drapieżnikami, mięsożernymi. One muszą jeść mięso. Po prostu to jest ich dieta, to jest podstawa bytu. My ludzie nie możemy zmienić łańcucha pokarmowego i zrobić z mięsożernych zwierząt roślinożerne, a z roślinożernych mięsożerne. Tak jak to zrobili w Anglii i karmili krowy mm, mączką mm, kostno-mięsną spadniętych baranów. I z tego powstała choroba wściekłych krów. No nie można zmienić łańcucha pokarmowego i zwierząt roślinożernych na mięsożerne, a mięsożerne na roślinożerne. Nawet podstępem dając do paszy mączkę mięsno-kostną, to i tak to natura się zemści. Moje pieski jedzą mięso i to w czystej postaci, gotowaną wołowinę i surową mieloną. Mieloną, skrobaną, siekaną i, i ja po prostu wiem, że na najlepsza karma sucha nie zastąpi czystego mięsa. Dostają bardzo dużo mięsa kupowanego w Makro. Zawsze chwalę Makro, bo tam na dziale mięsnym są gastronomiczne produkty dla gastronomii. Są dobre ceny, duże opakowania, różne gatunki. Pierwszy gatunek, drugi gatunek, gulaszowe, wołowe, bardzo tanie, po piętnaście złotych kilo. Ze ścięgnami, które też dobrze działają na wzrost, na rozwój szczenia, szczeniąt, tak? Obojętnie jakiej rasy, na psy. Psy rosną i potrzebują do swojej tkanki kostnej, do wszystkich narządów wewnętrznych i do wszystkich, co wszystko, co u pieska rośnie, a piesek rośnie cały. Pieskowi rosną pazurki, włosy, oczy, mózg się rozwija, wszystko potrzebuje dobrego odżywienia, dobrego pokarmu. Ja im nie żałuję, ja sama nie zjem, pieskowi dam. Ale mnie nie stać na to, żeby i sama zjeść, i piesek, żeby miał. Ale ja już nie jestem taka łakoma na mięso, jak to było kiedyś, kiedy byłam bardzo młoda. Uwielbiałam tatar, uwielbiałam surowe mięso i w ogóle mięso zawsze. A w tej chwili y, dzisiaj miałam na obiad jajka sadzone, ziemniaczki pyszne z koperkiem i ze szczypiorkiem. I do tego miałam rzodkiewkę, sałatkę, pychotka, pychotka. I mówię, nie potrzeba mięsa, wystarczy jajka. Jajka w zupełności zastępują mięso. Jajka, ryba.
Titusia katusia, ti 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 ti, ti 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 ti. A ta śpi i ma w nosie. I ma w nosie prosie. No mam tak śliczne mordy, proszę Państwa. Ja zrobię im portrety. Portrety zrobię dziś, jutro będę robić filmy w zbliżeniu. Ale są to tak piękne psy. Tak piękne, zgrabne głowy, ciałka, budowa anatomiczna i te mordki, te mordki, które są do całowania. One są chętne. I tu są miniaturki. Proszę Państwa, one miały siedem i pół tygodnia i ważyły czterysta sześćdziesiąt gram. Trzy, trzy, trzy stąd. Trzy dziewczynki tutaj z tych filmowanych, one są nadal malutkie, miniaturki, ważyły czterysta sześćdziesiąt gram, czyli czterdzieści sześć deko, w wieku siedem i pół tygodnia. Szły na przegląd o takiej wadze. Były, były na przeglądzie miotu, kiedy już były wystawiane metryki i ważyły czterysta sześćdziesiąt gram. No są cu, cu, cu. Ten, co tu leży, to jest większy, tak? Większy. Chyba chłopak. Mam chłopaka większego i mniejszego. I trzy maciupeńkie suńki z główkami jak lala. Pokaż lala buziaka, buziaka, buziaka. Pokaż lala buziaka, buziaka, buziaka. Dzieciom będzie się podobał mój film, bo jak ja tak śpiewam, miauczę, <laughs> śmieszne wierszyki układam, to dzieciaki do mnie piszą na YouTubie, że <laughs> niech pani nagrywa te filmy, bo dzieci lubią oglądać, dzieci lubią, jak pani tak mówi do piesków. I po co się drapiesz, jak jesteś kąpany? Te pieski moje są kąpane dwa razy w tygodniu. Tak potrafią się brudzić, skakać, rozwalać wszystko, gryźć, rozsypywać, kąpać się w wodzie do picia, karmę mokrą rozdrapywać, w suchej robią piaskownicę. I to są moje piękne pysie. Ty, ty. Ty, ty. Pipu. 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 Ty, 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 ty. No i uciekła mordka. To jest druga mordka. Ty, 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 ku, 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 ku. No chodź tu do zdjęcia. No chodź tu do zdjęcia. Ja ci zrobię zaraz foto. Foto wideo. Tytusia malusia, tytusia malusia. Ty tu la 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 la. Tytusia, a mucha mi tu przeszkadza, naprawdę, ciągle mi na rękę siada, bo mam otwarte okno, a wiadomo jak jest mięso. Uff, to już muchy lecą. A mięso jest dla zwierząt, dla moich piesków. Mięso dla piesków, a muchy już, już mnie atakują. Już zwiad zrobiły, że tu w otwartym oknie się unosi zapach gotowanej wołowiny.
One wiedzą, że to wołowina tutaj była i jest. I jeszcze jest. Te już się najadły, nie mogę je przekarmiać, bo będzie kupa za kupą, jeszcze będzie krowia kupa. Jak będą pieski mm, prze, przejedzone, yy, przeżarte, prze... Łakomstwo po prostu. Jak człowiek się przeje, no to tak samo piesek. Jak człowiek się przeje, to też pójdzie zaraz. I zaraz robi krowią kupę. A moje pieski tak samo. Muszą jeść tyle, ile trzeba, ale łakomstwo trzeba ograniczyć, mimo że to są maluszki, ale muszą jeść nie tylko wołowinkę, muszą jeść jeszcze inne produkty. Twarożek półtłusty, żółtko, ser żółty dobrego gatunku. Ostatnio kupowałam po dwadzieścia dwa złote kilo, po dwadzieścia siedem złotych kilo i po trzydzieści trzy złote kilo. Czyli wapń tam jest na full. Ja daję żółty ser po to, żeby miały zapas wapnia do wzrostu kości. Także daję im jeszcze inne artykuły. Jak, jak się najedzą mięsa, aż się przejedzą, no to nie zjedzą już ani żółtka, ani serka żółtego, ani twarożku półtłustego, ani rybki. A ja chcę, żeby one miały jedzenie zbilansowane, urozmaicone i żeby ładnie mi rosły i miały odporność, bo ja